Siódmy ogólnopolski turniej badmintona, memoriał Wiesława Drewicza, Wieśkowe Lotki. Gościliśmy tutaj 195 zawodników, z czego 80 zgłosiła nam się dzieci. Pierwszy raz w ogóle w historii odbywaliśmy właśnie memoriał poświęcony profesorowi dla dzieci pod nazwą Wieśkowe Lotki Junior.
Mam nadzieję, że co roku będziecie przyjeżdżać do Choszczna, że będziecie się świetnie bawić, grać i miło wspominać nasze piękne miasto. A życzę Wam wspaniałej zabawy i udanego turnieju. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję, że jesteście i mam nadzieję, że zawsze będziecie przyjeżdżali.
Każdy z Was jest najlepszy i dzisiaj każde podium jest zwycięskie. Dziękuję, że znaleźliście czas. Gratuluję rodzicom, organizatorom, trenerom. Bawcie się dzisiaj wspaniale, to będzie piękny dzień.
Zapraszamy na ściankę, na ostatnie selfie nasze maskotki.
Kort numer 5, Aleksandra Błok.
Choszczno. Wołyniak, Jaskólski, kort numer 1. Kort numer 2, Aleks Gonczarow, UKS Smecz Choszczno, Antoni Lebioda, UKS Olimpionik Bibiany. Kort numer 2, Gonczarow, Lebioda.
Mieliśmy oczywiście jak zawsze nagrody dla wszystkich małych uczestników. Były łzy szczęścia, łzy oczywiście rozpaczy, bo ktoś musiał wygrać, ktoś musiał przegrać. No ale cieszymy się, że taka impreza się odbyła, dopisała frekwencja. Także jesteśmy bardzo zadowoleni. Myślę, że zawodnicy, którzy tutaj przyjechali, również, tym bardziej, że gościliśmy nie tylko tutaj z naszego regionu zawodników, ale byli zawodnicy i z Warszawy, i gdzieś z Dolnego Śląska. Nawet mieliśmy czwórkę zawodników z Berlina. Także myślę, że każdy tutaj wyjechał stąd z dobrymi humorami, no i będzie chciał tutaj wrócić za rok, no bo nie zamierzamy rezygnować z organizacji tak ważnego wydarzenia, które no myślę, że wpisało się już w kalendarz choszczeńskich imprez sportowych. No i mam nadzieję, że za rok również będziemy mogli tutaj się właśnie na hali w Choszcznie spotkać.
Kort numer 2, Bartłomiej Kort numer 2, Gonczarow.
Kort numer 1, Alicja.
Nie odbyło się by to wydarzenie oczywiście bez dużego wsparcia, zarówno ze strony samorządowej, bo wsparcie dostaliśmy zarówno ze starostwa powiatowego, jak i od pana burmistrza. No i oczywiście bez prywatnych firm, którzy bardzo często dosyć chętnie nas wspierali. Począwszy od różnych firm, a także włączając to prywatne osoby, które no, często byli związani po prostu z osobą Wiesława Drewicza i chcieli, żeby ten turniej odbył się po prostu z wielką pompą. No i chyba tak właśnie było. Także mam nadzieję, że do zobaczenia za rok.